Program ten jest przeznaczony dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, nieuzasadnione sceny nagości. To ostatnie to niekoniecznie, ale robię se margines. Czujcie się ostrzeżeni. Dobra, lecim z tematem.
Transformers EarthSpark Deluxe Class Terran Twitch. Twitch to jedna z głównych bohaterek nowej animacji na Nickelodeon. Jak wbijecie pięćdziesiąt łapek w górę pod tym filmikiem na YouTubie, to obiecuję, że zrobię wam komediową recenzję tego serialu. Jednakże ten serial nie powstał po to, żebyśmy z radością oglądali go, tylko żeby sprzedać nam nowe kawałki plastiku, bo nic tak nie nakarmi chciwych korporacji jak nasze portfele. Tryb pierwszy to miał być dron skonstruowany przez Wheeljacka. Eee, uwaga, chyba spoiler, czy coś? Te żółte dynksy z gównolitu są tu potrzebne jak bezdomnemu płyn do mycia okien. Na szczęście, biorąc pod uwagę materiał, z którego są skonstruowane, szybko je poobrywamy jak skrzydełka motylom. Bo jako dron wygląda ładnie i może stanowić ciekawą bazę pod inne remoldy. A że dron może wyglądać nawet jak stary sandał, to co by tu nie dali, z założenia będzie wyglądać fajnie. Tryb robota to miała być żeńska wersja, chociaż w dzisiejszych czasach coraz trudniej to rozpoznać, bo w dzisiejszych czasach wszystko ma być takie samo i bezpłciowe. Magiczna technologia, jaką jest light piping, wyraźnie pokazuje, które figurki są tu priorytetem, a konstrukcja jest spójna i sensowna jak krytyka rządu. Jednakże jedyne, czego mi tu brakuje, to artykulacji w nadgarstkach, co przy tak dobrze skonstruowanej figurce to jak znaleźć zdechłego karalucha w kremie na ciastku. Niby to zdrowe białko, jednakże niesmak zawsze pozostaje. Ilość kolorów na figurce przyciąga oko jak konkursy bikini, a transformacja prosta i spójna jak budowa cepa. Choć wiem, że zabawka dla dzieci to idealne usprawiedliwienie, żeby wrzucić do pudełka kawałek plastikowego badziewia, bo według korporacji dzieci to tylko pośrednik do portfela rodziców, to cieszę się, że tym razem ta figurka to coś więcej niż kawałki plastiku, które wylądują w koszu na, po tygodniu zabawy. Z akcesoriów spluwa, bo na więcej nic budżet nie pozwolił. Już niedługo do nabycia wszędzie, czas start i udanego polowania.
Jeżeli wam się spodobało, dajcie mi lajka, jakiś komentarz. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, dajcie suba i kliknijcie dzwoneczek. Będzie YouTube was wtedy powiadamiał, kiedy wrzucę jakieś nowe ścieki na kolejne figurki.